Cześć, cześć, z tej strony Zucha i witam Was na moim kanale. Z tego, co możecie się zorientować po moim ubiorze, odcinek z zapowiedzią tej serii nagrywałam właśnie przed chwilą. <laughs> Więc tak, zdaję sobie sprawę, że te 5 minut wyszło bardzo chaotycznie i w sumie to tam dużo mówiłam i to było dużo takich, w sensie mówiłam takich, no nie wiedziałam zbytnio, jak ugryźć i co ja mam powiedzieć, ale nareszcie możecie się przekonać, jak to będzie wyglądać w praktyce, nie tylko w teorii. Więc witam Was w pierwszym odcinku nowej serii w Kryminalnej Niedzieli. No i cóż, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podoba. A jeszcze Wam taką opowiem, taki fakcik z mojego życia, tak trochę prywaty pojedzie. Otóż w tym momencie, w którym to oglądacie, albo szykuję się na połowinki, ponieważ jeszcze nie wiem, o której będzie się ten odcinek pojawiać, albo, uwaga, jestem już nie na połowinkach, na poprawinach. Nieważne, <laughs> tak czy siak. Albo jestem aktualnie na poprawinach, albo się szykuję na poprawiny, ponieważ w sobotę mam wesele. Ba! Drugi odcinek z tej serii pojawi się niedzielę, dzień po tym, po moich połowinkach szkolnych. Więc to tak chciałam powiedzieć w ramach takiej trochę prywaty i takiego nie wiem czego. <laughs> Po prostu w ramach prywaty. Tak czy siak. Pierwszą książką, którą przeczytałam w tej akcji, jest to książka polecana przez Paulinę, moją najlepszą przyjaciółkę, i Oliwkę, też moją przyjaciółkę. I one bardzo tą książkę polecają. I dzięki Pauli mogłam tą książkę dla Was zrecenzować, ponieważ ona mi ją przyniosła i powiedziała: czytaj, to jest dobre. I w ogóle. Więc bardzo duże pozdrowienia dla Pauli, bo dzięki niej mogłam poznać tę książkę. I jest to książka Wybaczam Ci od Remigiusza Mroza. Otóż z Mrozem jest tak, że u mnie w klasie jest chyba 4 dziewczyny, nie licząc mnie, bo ja jeszcze wielką fanką Mroza nie jestem, a dopiero zaczynam zresztą Mroza czytać, ale mam 4 dziewczyny w klasie, które Mroza uwielbiają. I jak na 13 dziewczyn, to jest naprawdę niezły wynik. <laughs> Naprawdę, 4 na 13 to jest naprawdę niezły wynik. No i oczywiście jak słyszę te wszystkie rozmowy na temat właśnie książek Mroza, no to żal by było po żadną z tych książek nie sięgnąć i nie przekonać się, że rzeczywiście Remigiusz Mróz jest tak dobry, jak mówią. I moim zdaniem Tak, Remigiusz Mróz jest bardzo dobrym autorem. Wybaczam Ci przeczytałam właśnie z polecenia Pauli, wiem też, że czytała Oliwka i ma czytać druga Paulina, więc krótka techniczna przerwa, ktoś przyszedł i zadzwonił mi do drzwi, ale na szczęście babcia jest w domu, więc nie musiałam otwierać. <laughs> No, tak czy siak, powracając. Wybaczam Ci jest książką, którą czyta Oliwka i Paulina i po prostu, wiecie, one były tak szczęśliwe, w sensie tak były zakochane w tej książce, że aż musiałam ją przeczytać. I w końcu ją przeczytałam. Więc tak, o czym ogólnie ta książka opowiada? Naszą główną bohaterką jest Ina Kobryn, ciężkie nazwiska, która wiedzie szczęśliwe życie, ma cudownego męża, wszystko się układa tak, jak ona by chciała, ma też super pracę i w ogóle w sumie to naprawdę wszystko się dobrze w jej życiu układa. Aż do pewnego wieczoru, <laughs> kiedy jej mąż razem z jakby, nie wiem jak go nazwać, ale razem z Gracjanem, czyli chłopakiem siostry Iny, wychodzą, no, po prostu się zabawić na miasto. Trochę wypić, pośmiać się i tak dalej. I w momencie, kiedy jej męża nie ma w domu, ona wchodzi na jego Facebooka, zupełnie przez przypadek, to tak już chciałam zaznaczyć, nasza Ina widzi wiadomość od pewnej tajemniczej dziewczyny pod tytułem, znaczy w tej wiadomości było napisane: wybaczam ci. No i niestety <laughs> przez tą wiadomość całe życie Iny wywraca się do góry nogami. Po prostu całe jej szczęście runie jak z domek z kart przez to wydarzenie. No i cóż, mogłabym <laughs> więcej powiedzieć. Ba, jeszcze powiem wam więcej. Ina jak budzi się na kolejnego dnia rano, okazuje się, że ta dziewczyna, która wysłała wiadomość do jej męża, tego samego dnia wieczorem popełniła samobójstwo. Popełniła samobójstwo na Placu Konstytucyjnym Konstytucji w Warszawie. No i jak możecie się domyśleć, akcja się teraz zaczyna coraz bardziej rozgrywać i z każdym rozdziałem zaczyna się coraz bardziej napędzać. Moim zdaniem jest to bardzo dobra lektura. Lektura tak naprawdę dla wszystkich ludzi, którzy lubią kryminał i którzy jakoś lubią rozwiązywanie zagadek. Ta książka, potem przejdę do zakończenia, bo zakończenie było dla mnie Wow, szokujące i w ogóle. Ale ta książka trzyma w napięciu. Naprawdę, moim zdaniem ona trzyma w napięciu. Ja do ostatniej chwili nie potrafiłam odgadnąć, co tu się mogło tak naprawdę wydarzyć. Ba, nawet jak mi autor już w końcu napisał, co się wydarzyło i dlaczego i co się tutaj stało w tej książce, to ja nie byłam w stanie w to uwierzyć, ponieważ ta książka jest tak dobrze napisana, że naprawdę ja bardzo Wybaczam Ci Wam polecam, ponieważ samo zakończenie jest tak strasznie szokujące, że każda osoba, która to czyta, myślę, że się nie domyśli tego, co się stało na końcu. Ja zaraz po tym, jak skończę nagrywać ten odcinek, idę na Instagrama i szukam zdjęć z tą książką, opinii i chcę się dowiedzieć, czy ktoś się domyślił tego, co tutaj na końcu się stało. Bo moim zdaniem jest to tak, jakby jest to taki plot twist, że ja nie byłabym w stanie po prostu się domyśleć, co tu się dzieje wcześniej, tak? Jakie będzie rozwiązanie całej sprawy. Dobrze, <laughs> ale jak już się skończyłam ekscytować zakończeniem, no to jak już wcześniej powiedziałam, ta książka trzyma w napięciu i na pewno każdy z Was będzie czuło to napięcie. Ba, co więcej, jak już myślicie, że macie rozwiązanie danej sprawy, to nagle okazuje się, że rozdział później to samo rozwiązanie ma Ina. I Ina też tak myśli. I to jest takie dla Was wtedy, czy to przypadkiem nie jest zbyt oczywiste? Skoro nawet główna bohaterka się domyśliła? Więc to tak tylko <laughs> chciałam powiedzieć. Bardzo świetnie napisana ta książka. Mróz zdecydowanie bardzo przyjemnie pisze i ja bardzo, bardzo lubię jego styl pisania. Pomimo że przeczytałam dopiero jego dwie książki, mam w planach oczywiście powiększyć, poszerzyć swoje horyzonty, jeśli chodzi o Mroza i na pewno przeczytam jeszcze inne jego książki. No i cóż, Wybaczam Ci na pewno będzie jedną z tych książek, które sprawiły, że ja się zaangażowałam w historię, że były dni, w których ja się nie mogłam doczekać, aż będę mieć moment, żeby usiąść i poczytać tę książkę. Niestety czytałam ją dość długo, ponieważ tydzień i ja wiem, że ja na książki nie powinnam poświęcać zbyt dużo czasu, Ale też nie powinnam zbyt mało. W sensie, jak przeczytam książkę w dzień, nic jej nie pamiętam. Jak będę ją czytać tydzień, to też już nie będę mieć takich silnych emocji. A jak na przykład ją przeczytam w 3 dni, to już wtedy będzie ona totalną bombą emocjonalną dla mnie. No, tutaj niestety czytałam ją dłużej, ponieważ jest szkoła i nie miałam czasu. No i cóż, nie wiem, co jeszcze mogłam o tej książce powiedzieć. Powiem tylko tyle. Czytajcie ją. Proszę, próbujcie po nią sięgnąć, ponieważ może być to książka, w której wy też się zakochacie, która sprawi, że będziecie zdziwieni. Od razu chciałam jeszcze powiedzieć, że zwróćcie uwagę tutaj na Gracjana. Co prawda Paulina i Oliwka uwielbiają Gracjana. One kochają go strasznie i w ogóle. No, jeśli chodzi o mnie, to ja do Gracjana mam takie, że jest fajną postacią. Myślę, że Remigiusz Mróz musiałby napisać więcej, jakby kontynuację tej historii, żebym ja też zaczęła tak uwielbiać Gracjana. Jak na razie jest bardzo fajną postacią i bardzo go lubię, ale na pewno nie jest taki... W sensie nie kupił mnie od razu i to jest minus. W sumie to tyle, co chciałam wam powiedzieć o tej książce. Polecam się z nią zapoznać. Dla mnie to jest 5 na 5. Co śmieszne, <laughs> przeczytałam dwie książki Mroza i dwie oceniałam 5 na 5. A jeszcze nie przeczytałam tych podobnież najlepszych, więc wow. Cóż, czytajcie. Po prostu czytajcie. To tyle, co mam wam do powiedzenia. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Też pewnie wyszedł dość chaotycznie, ale mam nadzieję, że jak będę to montować, to trochę posklejam gdzieniegdzie i jakoś to wyjdzie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Już za tydzień będzie recenzja kolejnej książki, której nawet jeszcze nie zaczęłam. Więc tak trochę słabo, <laughs> bo będę musiała się śpieszyć z jej czytaniem. Mam nadzieję że jeszcze raz, że Wam odcinek się podobał. Piszcie w komentarzu, czy czytaliście Wybaczam Ci. I napiszcie, czy Wam się podobało, czy nie. Chętnie też bym z kimś pogadała o tej książce, ponieważ zakończenie było dla mnie naprawdę szokujące i mam nadzieję, że jutro całą przerwę z Paulą przegadam na temat tej książki, bo po prostu potrzebuję z nią pogadać o tej książce. No i to w sumie tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz mam nadzieję, że Wam odcinek się podobał. To cześć!